Zostawiamy Królestwo Szwecji, wbijam się. Tutaj ostatnio kupiliśmy i Tucsona, nie, Tucsona nie, iX35 kupiliśmy. I kupiliśmy również, co kupiliśmy? Cóż to widzu nabył? X35, coś tam jeszcze. A, Hyundai i40, tylko w limuzynie typu sedan. Taka to była sztuka. Hallo, guten Morgen. Alik, ciśniesz z akumulatorem komuś tam odpalić sprzęta. Nie ma, że śpimy. 9 rano już się musi dziać. Co tu jest? Te mokki bardzo popularne i poszukiwane.
To tam ta słabo wygląda, ta jest trochę lepsza.
I nawigacja, i grzane siedzenia, i grzana kierownica. Półskórka. Pewno i kamera się przyplątała. Mam rację. Parktronik przód, tył. Brrr. Tylko trzeba mieć cug na Opla. A widzu ma cug na Volkswagena Passata. Taka to historia, że widzu chce kupić Passata, ogląda wszystkie inne suwy. Czy Passat jest kuźwa suwem? <laughs> Haha. Kurczaki, odkryłem na tym wyjeździe, że brama lewa zamknięta, brama środkowa otwarta i dlatego wbiliśmy środkową bramą. Akurat trafiamy na towar ze Szwecji. A tu ktoś zarejestrował? Alik mam. Oho, ho. Miesięczniak już jeździ troszkę, widzę, do 25 stycznia przewidywane jazdy. No kijanki przystojne. Niestety budżet szanownego pana, chociaż nie wiadomo, tam ludzie mają często pochowane w skarpecie plac z furami szwedzkimi. To jest taki DI bez turbiny, prosty silnik. Ktoś pytał o Białasa. Białas tu już trochę stoi, nie jestem pewien, czy go warto polecać, ale tutaj siedzi 2.2 2.2 dieslowski, dlatego i niezbyt cudownej jakiejś tam aparycji szału z nim nie ma. Tu takie, tu śmakie. Coś pytacie? Pytamy? Pytają?
Nie, oglądamy dalej.
Dobra. Jak coś serce zaatakuje, to wio do pana Alika.
Królestwo Szwecji od króla Johana Gustafsona. Sprawa jest oczywista, że Alik ma świetny układ ze wspominanym królem Szwecji. Szwedzkich Alik sprzedaje co tydzień kilkanaście, nie wiem czy jeszcze nie więcej, bo dosyć sporo tych sztuk pan Alik w miesiącu tu ogarnia, naprawdę ilości niebywałe. A my sobie tam szukamy tematów dla siebie. Zobaczymy, co się nam tu urodzi. Po ustaleniu tego, że Passat nie jest SUV-em, <laughs> widzu będzie próbował znaleźć Passata w kombi takiego, jak sobie wymarzył. I takiego będzie szukał. Zobaczymy, jak mu to pójdzie, bo Passatów po 15 roku model tak zwany B8 spotkamy tutaj dzisiaj co najmniej 20, może nawet 30 sztuk. Przyjemna lampa. O, jaka rzadkość. Czyżby Italia, bo krótka rejestracja? Przynajmniej krótkie mocowanie. Pozwólcie, że przetrę łokciem. O, ciut lepiej widać. Polówka ładna, fajnie przetarta. Ślicznie przetarta, przepiękny kolor. W panoramie, dają Państwo wiarę. Półskórka lekko przetarta. Albo dżuka żółtego bierzcie. Jedyny w okolicy będzie, bierzcie takiego. Na ładnym kół. Za darmo jak? Nie żartuj, żebyś nie wziął za darmo dżuka w panoramie. Cóż za dziwak.
Nie moja muzyka.
Nie szkodzi. Nie moja muzyka. Nic tu nie ma dla nas. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.